Hej, witajcie dzisiaj w salonie piękności i dbałości o rower. Jak widzicie, mam ze sobą swój przybornik kosmetyczny, więc będzie kilka kosmetycznych zabiegów. Przede wszystkim wymiana owijki, ale przy tej okazji wymienię też gumy na łapach na nowe, bo są troszkę już zjechane. Będzie więc o owijkach, nowych owijkach Guee, bardzo fajne owijki, zaraz o nich powiem. Najpierw kilka rzeczy, które wjechały ze sklepu Bike RS. Morgan Blue, ponieważ zaczyna się sezon, będzie zacier, będzie mocno, a żeby nie było zacieru tam, gdzie nie trzeba, stosuję krem na wkładkę Morgan Blue w wersji soft. Doskonały produkt, naprawdę świetnie się sprawdza. Ta wersja solid nie do końca mi odpowiada, bo jest też Morgan Blue w takiej trochę twardszej, o twardszej konsystencji. Ten Morgan Blue na wkładkę w wersji soft jest idealny dla mnie, także bardzo zadowolony jestem z niego, polecam do dostania w sklepie Bike RS. I Bike RS oferuje też stary, dobry produkt, którego używałem chyba 4 lata temu i jest to Squirt Lube. Jest to smar do łańcucha na bazie parafiny. Bardzo dobry smar, biodegradowalny. I jak wiecie, w szosie zacząłem stosować parafinowanie, czyli gotowanie łańcucha i całą tą zabawę. Natomiast jeżeli chodzi o przełaj, tutaj jest trochę inaczej, dlatego że ten rower dostaje łańcuch, w sensie dostaje dużo wody, jest często myty i tak dalej i nie chce mi się za bardzo gotować tego łańcucha. Zresztą w przełaju te marginalne korzyści wynikające z gotowania łańcucha i tak nie mają sensu, więc w przełaju stosuję smary. Stosuję smar parafinowy Morgan Blue, który też możecie dostać w Bike RS-ie, ale Squirt Lube sprawdza się też doskonale, więc Squirt Lube w takiej buteleczce i jest też w takich malutkich 15 ml, coś dla ultrasów. Jak jedziecie Wisłę 1200 albo coś takiego, to no po prostu idealna buteleczka na wyprawę, więc warto mieć ze sobą. Squirt Lube oferuje teraz również płyn do czyszczenia napędu. To jest koncentrat, który rozcieńczamy z wodą. Póki co jestem mega zadowolony z tego. To jest płyn do czyszczenia napędu od Morgan Blue i to jest według mnie najlepszy produkt na rynku. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Zobaczymy. Im więcej konkurencji, tym lepiej, można popróbować. Będę dawał znać, jak to się sprawdza. Kosmetyków do roweru nigdy za wiele. Piana aktywna. Bardzo polecam używać pianę aktywną. Jeżeli nasz rower jest zabrudzony, nigdy nie zabierajmy się za czyszczenie roweru na sucho, dlatego że jeżeli spryskamy nasz rower pianą aktywną, to piana aktywna podniesie ten brud, brud spłynie i dopiero możemy się zabierać za czyszczenie roweru ściereczką i tak dalej, a później na sam koniec woskiem. To jest też kosmetyk Morgan Blue. Świetna sprawa. Po prostu rama błyszczy się po tym niesamowicie i pachnie. Natomiast zawsze polecam w pierwszym kroku, nieważne czy jest to lekko zakurzona rama, czy jest mocniej zabrudzona, zawsze używajmy piany aktywnej, dlatego że tak jak mówię, ta piana aktywna zapobiegnie powstawaniu tych mikrorysek, które później wyglądają brzydko w słońcu na lakierze naszej ramy. Więc będę sprawdzał, jak to działa. I cóż, biorę się teraz za wymianę owijki. Oczywiście rower musi być czysty, nie? Wymiana owijki. Wcześniej stosowałem tutaj owijkę Fizika i generalnie jestem zadowolony z owijek Fizika. Natomiast ostatnio wjechały piękne, piękne owijki Guee, które możecie dostać od polskiego dystrybutora Token Polska. Guee to jest nowy produkt na rynku. Przypomina mi nieco Fiziki, może trochę bardziej owijki Lizard Skin. Bardzo ładnie wyglądają te owijki, mają piękną kolorystykę, piękne wzorki. Pokażę Wam. Ten niebieski wzorek jest oczywiście na tej części kierownicy. Wiecie, do czego by mi pasowała? Gdyby tylko te rowery dało się kupić. Gdyby tylko te rowery były dostępne. No cóż, poczekamy, zobaczymy. Wygląda bardzo fajnie. Mam tutaj jeszcze białe zakończenia.
Bardzo fajnie to wygląda. Owijka jest bardzo taka sticky. Na pewno będzie dobrze trzymała. Ups. Ta wygląda pięknie. To jest taki czerwono-czarny chrom. Nie wiem. Strasznie ładnie to wygląda. I no kurczę, chyba pasuje. Chyba pasuje, ale z drugiej strony lubię taki surowy, czarny wygląd tego kokpitu i nie wiem, czy wybiorę tą, czy wybiorę tą owijkę. Ta czuć, że jest troszkę, troszkę cięższa. To jest owijka bardziej komfortowa. Jest całkiem inna. Ona jest jak... Czuć, że jest cięższa, ale czuć, że jest bardziej komfortowa. Jest taka silikonowa i ma bardzo, bardzo ładny wzorek. Więc jest taka elastyczna i taka fajnie się ją ściska. Chyba wybiorę tą. Chyba wybiorę tą. Chociaż to też pięknie tu pasuje. Nie wiem. Nie wiem. Wracam za chwilę, jak podejmę decyzję.
2 hours later.
Dobra, finalnie zdecydowałem się na czarną owijkę, tą silikonową, nie tą, chociaż jest piękna. Mieni się niesamowicie. Bardzo ładnie to wygląda, ale ta jest tak wygodna, jest tak miękka i przyjemna w dotyku, że no naprawdę takiej owijki jeszcze nie miałem okazji macać, a macałem różne rzeczy. No fajnie, fajnie się nakłada. Fajnie się nakłada, bo jest taka, to jest właśnie silikon, to jest tak elastyczna sprawa. Tutaj nie ma kleju, więc naciągamy to dosyć, dosyć mocno, rozciągać można tą owijkę i fajnie, fajnie przylega. Oczywiście można ją w każdej chwili ściągnąć i umyć i trzyma się tak bardzo, bardzo przyjemnie. Będę testował, będę jeździł na tym Guee, owijki Guee. Sprawdźcie. Bardzo ładne wzorki. Sprawdźcie owijki Guee na Token Polska. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. 10% rabatu na hasło VegeReggae na te owijeczki. Piękne. Tak samo rabacik na artykuły w sklepie Bike RS, Morgan Blue. Tak jak mówię, sprawdźcie szczegóły w opisie tego filmu. Lecę z drugą częścią kierownicy, nie będę Was tym zanudzał. Wymiana gum i tak dalej. Robota przyjemna. Dzięki za oglądanie. Tyle na dzisiaj. Czołem. Hej.